Hej kochani, witam Was serdecznie na dorota.in z Melbourne. Witam Was z Melbourne, z dzielnicy Fitzroy. Jestem w tej chwili na rogu ulic Gertrude Street i Smith Street. Tutaj zacznie się moja taka krótka już niestety, bo do samolotu niedługo trzeba będzie jechać, wędrówka po restauracjach, po pubach, po różnych miejscach, po uliczkach. Tutaj znajdują się różne restauracje, różne miejsca, takie troszeczkę hipsterskie. Widać to po ludziach, którzy tutaj przychodzą, widać po tym, co w tych restauracjach i w tych wszystkich pubach można dostać i w kawiarniach. A można dostać różne organiczne rzeczy, można dostać kuchnię wegetariańską i wegańską, jest tego tutaj bardzo duży wybór, a jesteśmy w sumie całkiem niedaleko od centrum, bo około, ja wiem, 20 minut piechotą i to takim spacerem dosyć powolnym, z ciężkim aparatem uwieszonym u szyi. Kochani, mam nadzieję, że Wam się taka wędrówka po Fitzroy spodoba. Dajcie znać, co jeszcze byście chcieli obejrzeć Wy w Melbourne, co polecacie, jeśli tutaj byliście, i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!
Mówi się, że o ile Sydney jest nastawiony na biznes, o tyle Melbourne jest takie bardziej artystyczne. Można to zobaczyć właśnie w takich dzielnicach jak ta. Można zobaczyć to przede wszystkim zarówno przez grafiki na chodniku, poprzez grafiki na murach. Są nawet w punktach z informacją miejską specjalne mapki, które pozwalają śledzić wszystkie ciekawe murale. Architektura w Fitzroy to takie niskie, kolorowe, zabytkowe zabudowania, podobne do Newtown, czyli hipsterskiej dzielnicy Sydney, trochę przypominające Camden Town, jeśli ktoś z Was był w Londynie, ale tutaj nie jest aż tak odjechanie. Po spacerze najchętniej zaszyłabym się w księgarni i pooglądała stare książki, ale wzywa mnie spotkanie ze znajomym, z którym się tutaj umówiłam na kawę, a w kawiarni na przykład takie widoki. Można kupić, a można po prostu podziwiać. Jeszcze tylko trochę zimnego piwa, wegetariańskie sajgonki i trzeba uciekać na lotnisko. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach z Australii i nie tylko. Pa!